Hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Szkółki Młodego Karpiarza. Dzisiaj pokażę Wam bardzo prosty przypon stosowany głównie do kulek pływających, do którego zrobienia nie potrzebujecie nic innego niż w przypadku klasycznego przyponu. Zaczynajmy. Zaczynamy od wykonania standardowej pętelki, na którą założymy później naszą przynętę. Obcinamy zbędne końcówki. Teraz na oczko przewlekamy naszą przyszłą przynętę i blokujemy ją stoperem. Kolejnym krokiem jest przewleczenie haczyka przez plecionkę, pamiętając o bardzo ważnym kierunku przewlekania. Regulujemy długość włosa, który chcemy mieć na naszym przyponie. Wykonujemy trzy obroty takie same, jak przy klasycznym węźle bez węzła. Przekładamy nasz włos poza węzeł i kontynuujemy go tak jak w klasycznym przyponie. Pamiętajcie o kierunku przekładania przez oczko, ponieważ ma to bardzo duży wpływ na pozycjonowanie haka w pysku karpia. Przewlekamy rurkę antysplątaniową. Robimy klasyczną pętelkę. Obcinamy zbędne końcówki. Zaciągamy gumkę. Zakładamy śrucinę. I nasz przypon K D RIG jest już gotowy. Takie wiązanie naszego haczyka zapewni bardzo agresywne pozycjonowanie. Jest ono doskonałe, kiedy karpie bardzo mocno żerują, a my chcemy mieć pewność, że każde pobranie naszej przynęty zakończy się zacięciem. Jest to chyba najprostszy przypon dedykowany do kulek pływających, jaki znam. Jak widzicie, wykonanie jego zajmuje naprawdę krótką chwilę, a przy okazji jest on bardzo skuteczny. Jeśli materiał okazał Ci się pomocny, bardzo gorąco zachęcam do zasubskrybowania kanału, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne i bardzo motywujące do dalszej pracy. Dzięki.